Jesteś tym, co jesz, jesteś tą osobą, którymi się otaczasz na co dzień, ale rzadko kto mówi o tym, że jesteś tym, co konsumujesz na co dzień w internecie, w którym spędzasz często większość swojego dnia. Ten odcinek jest szczególnie dla osób wysoko wrażliwych, które ściągną emocje jak gąbka. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w telewizji i w internecie najbardziej sprzedają się dramaty, jakieś negatywne, toksyczne rzeczy, które mają na celu sprawić, że tak naprawdę czujemy się źle, że czujemy się zlęknieni? Dlaczego w wiadomościach, w telewizji zawsze na pierwszym planie są rzeczy związane właśnie z jakimiś tragediami na świecie, a te pozytywne rzeczy, które mają dać nam ciepłe uczucia, są zawsze na końcu, gdy tak naprawdę już każdy ten telewizor wyłącza jako taki dodatek? Dlaczego w internecie najbardziej sprzedają się rzeczy związane z jakimiś dramatami, rzeczy związane z ranieniem innych osób? Dlaczego takie rzeczy pobudzają ludzi do rozmowy, do angażowania się w to? Dlaczego takie rzeczy ludzie najchętniej konsumują? Rzeczy związane z czymś negatywnym. Zarówno media w telewizji, jak i twórcy w internecie, czy wszystkie osoby, które tworzą jakiekolwiek treści w internecie, bardzo często świadomie wykorzystują tę wiedzę, bo wiedzą, jak działa ludzka psychika i ludzka potrzeba bycia na bieżąco z negatywnymi rzeczami. Dlatego często tworzą albo fake newsy, albo bombardują cię negatywnymi wydarzeniami ze świata, albo tworzą specjalnie jakieś dramaty i kontrowersje tylko po to, żeby wzbudzić w tobie lęk. Bo lęk jest tak silnie angażującą emocją, powodującą napięcie w człowieku, że musisz się zaangażować, bo jeśli się nie zaangażujesz, to będziesz czuł jeszcze większe napięcie. Dlatego angażujesz się w to, chcesz wiedzieć, jaki jest finał tej opowieści, chcesz wiedzieć, jak to się zakończyło, żeby ugasić to w sobie napięcie. I media i twórcy wykorzystują to z pełną świadomością, bo wiedzą, jak to działa, jak ludzie się angażują w negatywne rzeczy. Wiedzą, że nie angażują się tak bardzo jak w pozytywne rzeczy, które nie są tak atrakcyjne dla emocji, jak te negatywne. Ale w jaki sposób to na ciebie wpływa jako konsumenta, jako osobę, która konsumuje te wszystkie treści w telewizji i w internecie? No niestety wpływa to na ciebie destrukcyjnie. Sprawia, że zaczynasz być coraz bardziej zlęknionym człowiekiem, żyjesz w strachu, w napięciu. Zaczynasz się po prostu bać. I zaczynasz zanieczyszczać swój umysł coraz bardziej negatywnymi treściami w internecie, jak i w telewizji. Gdy zaczęła się cała paranoja z COVID-em, ludzie zaczęli codziennie oglądać wiadomości, śledzić statystyki zgonów i wszystkiego, co się dzieje na świecie, mimo że nie musieli tego robić, bo wystarczyła podstawowa wiedza, w jaki sposób trzeba się zachować w obecnej sytuacji, żeby przestrzegać nowych obostrzeń i na czym tak naprawdę stoimy z daną sytuacją. A do tego wystarczyło posiadać telefon komórkowy z dostępem do sieci, którym dostawaliśmy SMS-y w związku z COVID-em, co trzeba robić, kiedy i dlaczego. Ale ludzie mimo to codziennie bombardowali się treściami w wiadomościach i media to specjalnie wykorzystywały, bo wiedzieli, że ludzie się boją, dlatego sprawiali, że jeszcze bardziej się ludzie bali właśnie w tej sytuacji z COVID-em.
I tak ten świat działa. Jeśli nie przerwiesz tego cyklu, jeśli nie wydostaniesz się z tej pułapki konsumowania toksycznych treści w internecie i w telewizji, to będziesz bombardował swój umysł toksycznymi treściami, powodując coraz większy lęk i napięcie w sobie, które będzie musiało znaleźć jakieś ujście, często w negatywnych zachowaniach. Dlatego jeśli nie przestaniesz oglądać toksycznych rzeczy w internecie, negatywnych, nawet bombardowanie się codziennie takimi serialami i filmami, które są z pozoru bezpieczne, ale tak naprawdę są też toksyczne, bo zawierają jakieś sceny przemocy, gwałtów, tortur. I mimo, że to jest tylko serial, że to się nie dzieje naprawdę, to też bombarduje twój umysł negatywnymi treściami. Nie ma nic złego w obejrzeniu sobie thrillera psychologicznego czy nawet horroru, o ile nie jest to większość twojego życia. Dlatego to, co powinieneś zrobić moim zdaniem, każdy z nas powinien zrobić, korzystając jako konsument z internetu, to jeśli już chcesz korzystać z tego internetu, bo korzystaj w dobrym celu, żeby bombardować swój umysł dobrymi rzeczami, żeby czuć się na co dzień dobrze, a nie żyć w lęku, nie oglądać wiadomości, bo wiadomości są nastawione na budzenie w człowieku lęku. Ja nie oglądam w ogóle wiadomości, nie mam w ogóle telewizora od 10 lat i teoretycznie nie wiem, co się dzieje, a jakoś żyję i żyję całkiem dobrze, bo to, co mam wiedzieć, to wiem i wiem to już jakoś bez wiadomości. Więc nawet takie oglądanie pozytywnych rzeczy, jakichś treści, które ciągną cię w górę, wartościowych, nawet seriali takich śmiesznych, które podnoszą twoją wibrację, podnoszą twoje samopoczucie. I to też jest ważne, że jak już oglądasz, konsumujesz te treści, to żeby konsumować je w dobry dla swojego umysłu sposób. Dlatego obserwowanie też twórców, którzy tworzą wartościowe treści, takich jak na przykład ja, jest też dużo bardziej lepsze niż czy ludzie, którzy wyszukują problemów i oczerniają innych w internecie. Obserwowanie takich ludzi też budzi w tobie lęk i napięcie, więc obserwuj ludzi w internecie, którzy tworzą fajne rzeczy, którzy cię inspirują lub rozśmieszają nawet, bo nie ma nic złego też w rozrywce. Konsumuj świadomie, bo jesteś tym, co konsumujesz w internecie.